Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani. Jest godzina <laughs> dwudziesta trzecia. Dzieci śpią, a ja zabieram się za gotowanie, bo jutro y, oczekuję gości, polskich gości na indyjski y, obiedzie, więc ugotuję y, dal z ziemniakami i y, szpinakiem i mam nadzieję, że ugotujecie ze mną. No, wyglądam jak nie wyglądam. Nigdy o to nie dbam i potem tak wychodzi. W każdym bądź razie yy, zapraszam do wspólnego gotowania. Mam nadzieję, że spróbujecie sami i będzie Wam smakowało.
Więc dzisiaj gotujemy dal z soczewicy i z takiej mieszanki dal z indyjskiego sklepu. Ja już na wstępie muszę się przyznać, że gafę strzeliłam, bo ja to robię zazwyczaj w tym multicookerze elektrycznym w domu i nie muszę tego wcześniej moczyć. Yy, więc na pewno trzeba wypłukać, tak ażeby ta woda nie była taka biała. Ale najlepiej postawić to na wieczór w wodzie zostawić i potem to trochę pogotować. No, a ja tego nie zrobiłam, bo mówię, jak robię w cookerze, to się po prostu lepiej robi, a tak to po prostu trzeba dłużej pogotować. No ja zagotowałam, trochę pogotowałam, ale za krótko. No i potem po prostu musiałam całe sabji dużo gotować. A tak to jak zostawicie na noc yy, soczewicę w wodzie i potem ugotujecie, no to trochę ją pogotujcie, żeby było miękkie po prostu. Można spróbować. Na jeden kubek soczewicy trzy kubki wody. No i w czasie jak ten soczewica się gotuje, no to kroimy trzy, trzy czerwone cebule i dosyć drobno, bo nie będziemy tego blenderować. No i tradycyjnie pięć ząbków czosnku i jeden centymetr imbiru, jak najdrobniej, czyli ja tutaj robię na takiej mini tarce, a czosnek przez praskę. Zwracając uwagę na poziom ostrości tolerowany przez moją rodzinę, daję tylko jedno chili czerwone. Zielonego jakoś nie widzę tutaj w okolicznych sklepach. Zawczasu uszykuję sobie też dwa pomidory i paprykę i ziemniaczki. Dokładną ilość składników podam w przepisie, w opisie. Więc najpierw nagrzewamy olej, dajemy liść laurowy i kminek. I do tego potem dodajemy powoli czosnek, imbir i chili. I jak to się zrobi, to cebula.
Dal ze szpinakiem i ziemniakami był jednym z dań, które podałam. Do tego jeszcze były bakłażany i matar panir. Przepis na matar panir jest już na kanale, a to takie szybkie przypomnienie, że to jest ten, ta potrawa pomidorowo-imbirowo-czosnkowa, e, z chili zblendowana, i potem ser panir podsmażony i czosnek, i to wszystko wymieszane i pomieszane.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie mi lajka, subskrypcję i komentarz. Pa!